Święto Wojska Polskiego uczcili także mieszkańcy Konina. Najpierw w farze odprawiona została uroczysta msza święta, po której władze miasta i poszczególne delegacje złożyły wiązanki kwiatów przy pomniku marszałka Józefa Piłsudskiego przed ratuszem. Natomiast po południu, mimo skwaru, jaki tego dnia lał się z nieba, w parku imienia Chopina odbył się koncert w wykonaniu orkiestry dętej PAK KWB Konin.
Pierwsza część koncertu to będą utwory patriotyczne, natomiast druga część to będzie już cały szereg utworów muzyki rozrywkowej.
Licznie zgromadzonych mieszkańców powitał zastępca prezydenta Konina Paweł Adamów.
Wszyscy jesteśmy dumni na pewno z naszego wojska i chcielibyśmy, żeby ta armia była jak najsilniejsza, jak najbardziej nowoczesna. W tych ostatnich latach jeszcze bardziej o tym myślimy, jak bardzo potrzebna jest silna armia, która w każdej chwili potrafi nas obronić. Bardzo dziękuję za Państwa dzisiejszą obecność i życzę udanego koncertu.
I rzeczywiście taki był, bo publiczność nie tylko słuchała, ale też śpiewała najpopularniejsze pieśni patriotyczne. Jak się okazało, koninianie doskonale je pamiętają, bo wygrywali nagrody w konkursie na ich rozpoznanie. Były oklaski i zachwyty, zwłaszcza gdy muzycy zagrali popularne standardy muzyki rozrywkowej. W ten radosny sposób mieszkańcy uczcili polskich żołnierzy, zarówno tych, którzy przed laty walczyli o wolną ojczyznę, jak i obecnie służących w armii.